Nie wiem nawet, jak zacząć ten odcinek, moi drodzy. Bo w przeciwieństwie do was widziałem kawałek tego paradokumentu. I tutaj z reguły zapowiadam odcinek, mówię, co się w nim dzieje i tak dalej. Ale ja nieironicznie boję się, że wyjdzie z tego odcinka. Ja nie żartuję, ja mam ustawioną reklamę na czwartej minucie i ty masz ją obejrzeć. Dlatego powiem tak ogólnie, żeby ciebie nie wystraszyć. Komentujmy dzisiaj gry małżeńskie. Jedną trzecią odcinka, bo problemem tym razem nie jest prowadząca, a jeden gość, koleś, kamrat, który może na was czekać dzisiaj o trzeciej nad ranem w szafie i patrzeć, jak śpicie, by następnie przypełzać do łóżka, aby całować was po rączkach. Trochę razem przyszliśmy, ty i ja. Wydaje mi się, że jakoś damy radę. Losers Club, Girl Power, Man Power. Zapraszam ciebie do najgorszego odcinka w tym roku. Wiem, często mówię najgorsze, ale to... Obejrzyj po prostu, obejrzyj i potem skomentuj. Dociągaj loczki.
Tu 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 tu.
Mam wyczucie do ludzi i będę potrafiła na podstawie ich zachowania, jakichś spojrzeń yy, wytropić yy, właśnie, który oszukuje.
Ale po co pokazujecie jej pępek? Po, po co patrzymy na jej pępek?
Prawdziwa z niej kusicielka.
Będę starała się przekraczać różne granice.
Uff! Polsat Cafe będzie zadowolony. Ale my nie.
Jarek to dojrzały facet po przejściach, który lubi się zabawić.
Cześć, jestem Jarek, mam czterdzieści jeden lat, interesuję się fotografią i słucham muzyki country.
Ideał. Poważnie. Country to takie disco polo, tylko że w Kentucky Fried Chicken, więc dla nas to jest cool.
Singiel z odzysku, który już się wyszumiał i chciałby ułożyć sobie życie.
No, jestem trzy lata po rozwodzie. Jestem rozwodnikiem i szukam nowej miłości.
Ojeju, jak dobrze, że trafiłeś akurat na ten program. Dzięki niemu już nigdy jej nie znajdziesz.
A ta nowa miłość jaka powinna być?
Fajnie by było, jakby miała fajny biust, dekoltową jakąś bluzkę. Człowiek by jej zajrzał w jej skarby.
Co?
Człowiek by jej zajrzał w jej skarby.
O nie. O nie.
No, najbardziej mnie to piersi kręcą kobiety. Ja lubię kobietę, jak ma miskę C lub D. Taka piersiasta jest.
No ja przepraszam bardzo. Dobrze jest. Jak baba mała, ty co nie wiem, ty.
Ale co zrobi, żeby wygrać?
Buziaczek może jakiś mi się uda skraść czy coś, zobaczymy. Yy, no, za nogę jak trzeba będzie, jak będzie jakaś miniufa czy coś, to też się weźmie, jak, jak będzie chciała, no jak da w mordę, to, to da w mordę, no nie? To różnie bywa.
A kiedy bywa, że tak Źle oceniasz sytuację i łapiesz pod miniówę, a nie powinieneś, a następnie dostajesz w mordę. Jarek, gdzie tak jest? W podstawówce tak jest?
Jarek da z siebie wszystko, to pewne, a w miłosnych podbojach wspierać go będzie kolega Jacek.
Co robisz?
A spaghetti będę robił, bo wiesz, jak jest bajkę oglądałeś, jak piesek z pieskiem ciągnie makaron, no ja chcę tak samo, pocałować się z nią.
No to fajne jest.
Nie jesteśmy gotowi na interakcję tych dwóch. Poważnie. Po prostu wszystkie znaki na niebie wskazują, że to nie powinno się dziać. Powinieneś teraz wyłączyć ten odcinek. Hej, czy już była czwarta minuta? Nie wiem. Nagrywam trochę dłużej, bo się powtarzam, bo, mam, bo się stresuję, bo, bo się... Jest dziesięć stopni, ja się pocę, ja się... Ja, mi jest źle.
Może byś mi doradził, jak ja mam się zachować? Czy mam być twardym mężczyzną? No wiesz, ja, wiesz jak ja postępuję czasami z kobietami, nie?
Jak? Co jesteś taki tajemniczy? Czy ty dostałeś wyrok z bezterminowanym zakazem zbliżania się do jakiejś kobiety, dlatego nie chcesz powiedzieć? No weź powiedz, chcę się przygotować!
Szarmancko i z pocałowaniem ręki i w ogóle z szacunkiem pewnym. No i tak myślę, żeby tak do niej podejść też.
Z szacunkiem to ty powinieneś wyprosić wielką ekipę filmową i żeby nigdy nie wracali do twojego mieszkania.
Co jej powiedz? Że nie wiem, co się dzieje, ale wszystkie dziewczyny chcą, żeby je fotografować. No to wiesz.
Nie, to nie uwierzy.
Nie no, w to nie uwierzy. Powiedz jej, żeby się rozebrała, bo masz taką aplikację w telefonie, która sprawdza, czy masz duchy w ciele.
A komu wierzę, jak nie tobie, to człowieku?
Nie.
Powiedz jej.
Ja to chcę Kicia do niej wołać. Kicia, moja Kicia, żeby była, no.
Nie, nie wołaj tak.
Jarek idzie na całość, chce przyjąć singielkę z gołym torsem, natomiast przyjaciel szuka dla niego koszuli w szafie.
Nie ma jakichś śladów po szmince?
No to sprawdzaj. No, od tego dzisiaj tu jesteś, żebyś mi pomagał.
Nie wiem, jak ty mi się odwdzięczysz za to normalnie.
Sesję ci zrobię fotograficzną.
Ta sesję to twój kolega będzie potrzebował. U terapeuty.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Singielka jest punktualna i o wyznaczonej godzinie zbliża się pod wskazany adres.
Jestem podekscytowana, nie wiem, czego się spodziewać, nie wiem, czego się spodziewać.
Presequelu do dzień, który zmienił moje życie i sprawił, że jestem katechetką w szkole podstawowej numer czternaście w Szczebrzeszynie.
Trzymaj się, brachu. Trzymam za siebie kciuki. Ja...
Wygram to.
Pewnie, że wygrasz, ale jak, jak ci nie pomogę, to zobaczymy.
Przyjechałem tu wygrać i zdobyć serce dziewczyny. Pomożesz mi.
No.
Wiesz, za co masz to.
Dobra, trzymaj się, Jaro.
A tak by the way, bo, bo, bo tego nie skomentowałem. Czemu jego kolega ubrał się jak na pogrzeb?
Wszystko jest zapięte na ostatni guzik. Przyjaciel może już ukryć się za drzwiami sypialni i obserwować randkę na ekranie monitora, a w razie potrzeby służyć też radą. Ale tak z gołą klatą to chyba jednak nie przystoi. Uff, kamień z serca. Jarek założył koszulę.
Narrator, narrator, zamknij mordę już, błagam. Dlaczego tak sztucznie powiedziałeś uff? Uff!
Uff.
Jeszcze ty musisz mi pogarzać humor, mnie triggerować. To naprawdę źle. Nie pomagasz.
Styluwa jak na kowboja przystało doskonała. Nic dodać, nic ująć.
Zapalcie już świeczki.
Dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Jarek.
Kasia?
Nope. Nie oglądam tego. A nie! Nie ma opcji. Elo. Za tysiąc złotych donate mogę spróbować. Za darmo nie ma opcji. Sram na to.
Tak, kwiatuszki dla ciebie.
O, dziękuję.
To deska, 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 deska.
To nie jest moje mieszkanie, kolega mi wynajmuje, wiesz, mieszkanie, bo ja to nie jestem z Warszawy.
Aha, a skąd?
I ja jestem ze Starachowic.
Wyluzuj, Jaro. Ona widzi, że się denerwujesz.
Jaro, ona wyczuwa twoje słabości.
I co, do twarzy mi?
No ładnie, do, twa do twarzy ci, no. A weź takie okularki sobie obniż. Nasz... O, pięknie.
Taka cnotliwa madame.
Ty cnotliwy Robert Więckiewicz, ty, ty mi nie zabieraj roboty.
Ja jestem po rozwodzie, także od, od momentu rozwodu jestem samotny
A to, to jak długo jesteś sam?
trzy lata.
Ona ci w ogóle nie wierzy.
Zobacz, że nie mam śladu po obrączce, widzisz? Ani po rozwodowej, ani, ani po tej.
No, no nie.
Nie. Jakie masz piękne dłonie.
Trzy lata. Dziękuję bardzo.
Nie całuj jej dłoni, Boże.
Przygotowałem nam spaghetti.
No to świetnie.
Lubisz? Tak?
Oczywiście, włoska kuchnia jak najbardziej.
To...
Kochani, jadłem wczoraj e, suchy makaron z masłem. Uwielbiam włoską kuchnię.
Tutaj sobie stań. Tutaj tak trzymaj widelce. I tak sobie troszeczkę, o.
No, za dużo to.
Pięknie pachniesz.
Dziękuję bardzo.
Ojejku, jejku, jejku, czekaj.
Ale chyba coś ten makaron y, nie taki jak trzeba.
Do dupy. Jak ten odcinek?
No szczupła jesteś, drobniutka.
To wpadłam ci w oko, tak?
Mało ważysz. Po prostu <clears throat> masz wygląd fotomodelki.
Mm, dziękuję, dziękuję.
A teraz wyobraźcie sobie, że ten człowiek robi wam fotki i was całuje po rączkach. Nie wiem, czy on to zrobiłem. Aż mi zbrzydło całowanie po własnych rąkach, rękach, dłoniach, ręczkach. Ale koleś wam robi fotki. Całuje was po rączkach. A macie trzynaście lat.
To bardzo miłe. No, bajerant z ciebie też niezły, widzę.
<laughs> Tak mówisz?
<laughs> Fajnie mówisz. A kobieta, kto by pomyślał?
Tak mówisz? Chciałem zrobić taką, taką, wiesz, taką tą sytuację jak z bajki,
Co to za ujęcie sulejarskie? Po co? Po co pokazujecie mi rajstopy? To jest reklama rajstop?
żeby cię pocałować.
No, ale już zjadłeś swój makaron, więc y, nie wyjdzie to dzisiaj.
No właśnie.
Tak. Słuchaj, za tobą są drzwi do balkonu. Wydaje mi się, że tak z trzeciego piętra da się skoczyć i przeżyć.
Weź tam dotknij, zobacz, czy to nie facet.
Co?
Weź tam dotknij, zobacz, czy to nie facet.
Serdecznie cię opluwam, wydziedziczam i weź spierdalaj.
Spodoba ci się?
Szczupła bardzo dziewczyna.
Przecież to deska to jest. Nawet nie sprawdzałeś, to może, może jest facet.
Nie wiem. Tak, co ty długie włosy masz?
Cztery, cztery, no i co z tego? To facet nie może peruki nałożyć?
Eee.
Cztery centymetry makijażu.
Ja nie wierzę, co ja... Jezu, jakie piękne niebo. Naprawdę mam piękne niebo teraz za oknem. Ciekawe, czy umiem latać. Czekajcie.
Nie jest w moim typie. Ja jednak y, potrzebuję kogoś W innym klimacie.
Ej, ją tak zestunowało, że ona dalej siedzi. Ona nie sprawdza szafek, żeby sprawdzić, czy może koleś jest singlem.
Zastanów się nad tym, co ty robisz, a nie co ona robi teraz.
Ty, co ona robi? Ona szykuje łóżko do seksu?
Może gdzieś zostawił coś ciekawego.
Ona szykuje łóżko do seksu?
<laughs> Szykuję łóżko do seksu! Bo zagląda za poduszkę. Ten koleś jest z innej planety. Ja wierzyłem, że gry małżeńskie są troszeczkę ustawione, ale teraz mam nadzieję, że to jest w stu procentach na scenariuszu. Bo jeżeli jest inaczej, to ja nie chcę już żyć.
Co cię ona kręci?
Kręci mnie.
Przecież tu nie ma nawet tyłka.
To, ale, ale szczupła jest bardzo.
Ani biustu. Człowieku, też sam mówiłeś, że lubisz z dużym biustem.
Dobra, no wiem, ale wiesz, ale, ale włącza mi się światełko zielone do, fotos, do sesji, wiesz.
Dobra, to jest zupa z bobra.
On dostaje wszystkie sygnały, jakie są możliwe, aby sobie odpuścić i nie psuć nam już reszty naszego życia. A zamiast tego on się nakręca. On zaraz wbije do salonu rozebrany, ze słonikiem na jajkach.
Eee, naczynia, no nie jest ich za dużo.
No ona jest głupia, ty. Jak but.
Nie obrażaj jej.
Jest głupia jak but. Jest głupi jak but. Jesteście głupi jak but.
No ciekawe, czy to jego? Jego. Hm.
Chyba musisz schudnąć do takiej babki.
Dobrze, nabija się z niego, że jest gruby. <laughs> Ale jestem gruby. <laughs> Całe szczęście, jak facet ma brzucha, to dobrze.
Jesteś? Czy już wyszedłeś gdzieś przez okno?
Nie, nie.
To w sumie wspaniały pomysł, jakby co.
Nie, jestem, Kicia, jestem, jestem.
O nie, o nie, o nie, zaczął mówić Kicia. Jaro wszedł w tryb ultraporywacza. Ratujmy się. O nie, to jest ostatni moment, żebyś teraz to wyłączył.
Mogę tak bliżej ciebie siąść?
Wiesz co, bliżej to już w sumie gwałt.
No ale ty się odsuwasz, a ja bym chciał, żebyś się przysunęła.
Balkon jest bardzo blisko, jak jego ręka na twoim biodrze. Ja naprawdę nie chcę dalej.
Nie trzeba, tak wystarczy, tak jest dobrze.
Tak? Aha. No trzy lata nie byłem na randce.
Naprawdę?
Bardzo ładne to masz.
Ej, ona weszła prosto do bazy karalucha. To jest scenariusz jak w horrorze, gdzie dzieciaki robią urban exploring i wchodzą do opuszczonego domu, który okazuje się domem mordercy, który na nich potem poluje.
Ale to spokojnie, to y, rączkę możesz sobie tutaj położyć.
Skóra. Tak?
O, tak.
A mogę tu?
Nie, nie możesz.
Nie mogę.
A było trzeba chodzić na treningi aikido, byś mu włożyła tą rękę w jego odbyt.
Kilka razy ją dotknąłeś, no to bardzo ładnie, nie? No i całkiem, całkiem idzie ci.
Całkiem, całkiem idzie! Czy wy jesteście z innej rzeczywistości wszechświata? Co tu się dzieje? Czy tu dwie alternatywne osi czasu ze sobą kolidują? Co jest? O, zapowietrzyłem się. O, Adam, spokojnie, Adam, Adam, spokojnie, Adam.
To ja jeszcze mam dla ciebie niespodziankę, a do tego będzie potrzebny, żeby zdjąć okulary do tej niespodzianki.
Tak? Tak?
No.
Ja nie wiem, czy ja ci mogę zaufać.
Nie możesz. Czy spojrzałaś może, czy klamka od balkonu jest na klucz? Niektóre takie są. Warto sprawdzić, czy jest odblokowana, czy może jest na przycisk.
No, muszę ci zawiązać oczy z tą niespodzianką.
On zacznie robić helikopter!
Nie chcę być za chwilę cała w bitej śmietanie.
Nie, bardzo ostrożnie to zrobię.
Na pewno?
Tak jest. Szeroko usta. Szeroko.
Eee, jednak ci nie ufam.
Wiesz co, ja też bym mu nie ufał w ogóle, ani trochę. W sumie równie dobrze mógłby teraz dawać ci do buzi swojego palca z bitą śmietaną.
Chyba ja jestem wysoko na twoim wzroście. Jakbym był niżej, to bym mógł powiedzieć, że
Za dużo!
za dużo.
Za dużo naraz.
Będziesz się karmił jak małe dziecko.
No i co to jest?
No banan.
No dobrze.
Ona będzie pięćdziesiąt twarzy Gilberty Grape.
Aha. Aha. Okej.
Teraz to nie wiem.
Kwaśne.
Kwaśne.
Teraz osłodzę ci. Nie chcesz dla osłodzenia?
Nie, dziękuję.
Ojojoj. Ojojoj. Ojojoj, tu jestem bezpieczny. Tu jest super. Tu jest wspaniale. <laughs>
Zrobimy sesję teraz.
Mhm.
Jesteś stworzoną modelką. Czemu ja nie natrafiłem na, na ciebie wcześniej?
Oj, naprawdę.
Bo dobrze się ukrywała. Cieszyła się życiem. Do teraz.
Wcześniej, bo teraz już masz żonę i dziewczynę, tak?
Nie.
Jaki byłeś durny, taki jesteś i durny umrzesz. A później wstaniesz i będziesz, balni, i będziesz dalej durny.
Co jest? Jak zwyzywał kolegę w telewizji? Jak go ocharkał, opluł, obsmarkał, obsrał.
Dawno się nie bawiłem, tak jest cudownie. Szkoda, że to tylko przyjacielskie spotkanie.
Najlepsze zabawy to te, w których tylko ty się dobrze bawisz, co nie?
Ty, ty miękka faja jesteś, żeby do wojska trzeba wziąć.
Co ty? No bo ja nie byłem w wojsku.
Wyglądają na męskie. Zdecydowanie. Hmm, całkiem, całkiem w porządku.
Można trójkąty lubi. Ona, jej koleżanka i ty.
Nie, nie było żadnych trójkątów.
O czym wy gadacie, patałachy? Co jest?
Ale laska jest za...
Co ty...
Co koledzy powiedzieli, bo nie wiem.
To już mi się nie podoba. Chyba będę musiała go zapytać o tą suszarkę.
O, suszarka.
A co ty się w ogóle tak spociłeś?
Bo się denerwuję trochę, no.
Halo, halo, z kim tak gadasz? Pozdrów żonę ode mnie.
Dobrze, pozdrowię chyba mojego kolegę.
<laughs> Dzień dobry, pani Agnieszko. Chciałem się umówić dzisiaj na wizytę o dwudziestej u pani. I nie interesuje mnie to, że dzisiaj pani nie ma czasu. Jeżeli pani mi nie otworzy drzwi dzisiaj o dwudziestej, to skoczę dzisiaj z bardzo szerokie, szeroko otwartego okna.
No jak tam? A co, chcesz się wykąpać?
To jest twoja ostatnia szansa, baranie.
E, nie. Po co ci suszarka do włosów? To twojej żony.
Nie, to jest mojego kolegi chyba. Nie mówiłem ci, że to jest mieszkanie mojego kolegi, nie?
Kolegi?
No.
Znowu tłumaczysz.
Ach, znowu tłumaczysz. A mógłbyś się po prostu walnąć w głowę tą suszarką.
Teraz ja mam dla ciebie zadanie, bo cały czas ty miałeś dla mnie.
Tak. No.
Co ona robi?
No to robimy sobie małą rozgrzeweczkę główką.
Co? Myślałem, że na wersalkę pójdziemy i małą rozgrzewkę zrobimy.
<laughs> Ale z ciebie kabareciarz dowcipniś, kurwa, Jaro, ty to jesteś po prostu jajcarz.
Podnieś nogę i złap się za nohal.
No.
Ale przekładając rękę pod nogą.
Uuu! Nie, tak to nie zrobię. A ty tak zrobisz?
Pip, pip.
O, szacun, szacun. Naprawdę? Jesteś piękną.
Już wystarczy. Wiesz, ja już chyba pójdę.
Nie uśmiechaj się tak często, bo ty nie masz super uzębienia, żeby się do niej tak często uśmiechać.
Wiesz co, a ty się nie odzywaj tak często, ponieważ nie masz wystarczająco dużo I Q, aby mówić tyle.
Daj buziaka, nie wstydź się.
Już wystarczy.
A!
Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Zapra- ale zapraszam cię kiedyś jeszcze do siebie na spotkanie, dobrze?
Dziękuję bardzo, ale do widzenia.
Do widzenia.
Przeżyła. Jezu, jej, jej udało się uciec. Pierwsza noc zaliczona. Super.
Fajna dziewczyna.
A, <laughs> może fajna dziewczyna była wczoraj. Od dzisiaj jest to dziewczyna z problemami. Przede wszystkim z traumą i blokadą, żeby poznać kiedykolwiek jakiegokolwiek mężczyznę na randce w ciemno.
Bym się chciał z nią umówić na randkę z nią, yy, albo na sesję zdjęciową jeszcze. Może jakiś akt, może jakiś topless, czy nagość zakrytą ewentualnie, może dałaby się kiedyś namówić jeszcze, nie?
Nie.
To nie było takie spotkanie, na jakie liczyłam. To nie jest ten facet, z którym chciałabym y, spędzić czas na dłużej.
Co ty gadasz, kobieto?
Co Jacek myślisz?
Człowieku, tragedia.
I takim akcentem proponuję zakończyć dzisiejszy odcinek, moi drodzy. Skomentowaliśmy tylko piętnaście minut tego dokumentu, ale zapewniam wam, że naprawdę to nie był problem z tą dziewczyną. Chciałem wam tylko pokazać fragment, gdzie występuje ten mężczyzna. Naprawdę nie potrzebowałem dzisiaj przeżyć tego, co przeżyłem. Uff, hmm, hmm, a, a. Do zobaczenia w niedzielę. Nie przebiję tego odcinka. Dosłownie wrzucę w tytuł tego odcinka, że to jest najgorszy odcinek, bo w życiu się tak nie czułem zażenowany. To naprawdę przebiło wszystkie granice i ja czasami sobie tak zażartuję, ale ja naprawdę się bardzo cieszę wewnętrznie, że teraz wstanę z tego krzesła i jestem w stanie żyć bez tego człowieka obok siebie, bez tego dokumentu, który leci w telewizji. Ja po prostu współczuję, jeżeli ty dzisiaj przechodzisz obok salonu i twoja babcia lub twoja mama lub twój tata lub twój wujek lub twój stary pijak, że oni oglądają w telewizji paradokument i może wam się niechcący, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak, odpalić ten paradokument. Odcinek czterdziesty siódmy, na trzynastej minucie, kiedy Jaro całuje po rączkach. I co wtedy? Zostawiam was z tym pytaniem do kolejnego odcinka. <laughs> Trzymajcie się, papa, hej!